Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym zrobić takie krótkie podsumowanie mojej dotychczasowej pracy z narzędziem ezoterycznym, jakim są karty Tarota. Miał być to film, który, w którym chciałam pokazać i wybrać topową trójkę, tak? Czyli te the best of the best. Wszystkich talii kart Tarota, z którymi miałam do czynienia, miałam możliwość je oglądać i mam to szczęście, że, że jestem w ich posiadaniu, że mogę sobie pozwolić od czasu do czasu na to, żeby sobie kupić nową, fajną talię kart Tarota. Jest to dziedzina, która pochłania bez reszty, <laughs> jeżeli się już zacznie tę, tę wielką życiową przygodę z tym narzędziem. I myślę, że uroda i, i, i piękno, które jest na coraz wyższym poziomie, wymagania też są coraz wyższe, jeżeli chodzi o, o użytkowników i o nabywców właśnie tych kart. Mamy wymagania co do papieru, co do nasycenia kolor, co, co do nasycenia kolorów, co do jakości w ogóle wykonania tego, tego narzędzia. Więc myślę, że, że tutaj kilka aspektów gra mm, kluczową rolę. Nie jest to tylko i wyłącznie kwestia, ok, podoba mi się i to jest moja najlepsza i ulubiona talia. Zaczynając ten ranking, za chwilę o tym opowiem, natomiast nie byłam w stanie wybrać wielkiej jednej trójki. Musiała to być piątka, dlatego że nie czułabym się dobrze z tym, ograniczając się do, do topowej trójki, bo tak naprawdę ja mam ex aequo kilka miejsc, jeżeli chodzi o, o te pięć talii, które są najbliższe mojemu sercu i które kocham i uwielbiam, i nie byłabym w stanie ograniczyć się do trójki, jest to piątka. Największa piątka wszystkich kart, które, które ja posiadam. Zaczniemy sobie od miejsca piątego. I oczywiście ja powiem o minusach w tym jednym przypadku, w którym, w którym ten minus występuje. Dobrze, moi drodzy, miejsce piąte. Widać moją dłoń? Widać. Miejsce piąte. Otwórzmy szkatułkę, zobaczmy, co w niej jest. Polski tarot Ciro Marchettiego. Jest to talia, która nie mogła się tutaj nie znaleźć. To jest chyba to jest najdłuższa recenzja, jaką ja zrobiłam, jeżeli chodzi, albo, albo chyba druga, jest jeszcze jakaś chyba godzinna ponad. Jedna, nie pamiętam, która to jest. Natomiast to była pierwsza taka długa recenzja talii kart Tarota na moim kanale. Talia jest absolutnie przepiękna, absolutnie kupiła mnie kartą Królowej Buław.
która, która po prostu jest za, zachwycająca i hipnotyzująca. I to jest główny powód, dlaczego ja kupiłam tę talię. Natomiast okazało się, że jak zaczęłam z nią pracować, to to jest świetna, przepiękna talia. Super karta wiary, czyli karta arcykapłana, absolutnie bezkonkurencyjna jest ta karta. Ta karta mówi absolutnie wszystko. Rydwan, który jest bardzo oryginalny, mamy tutaj postać kobiecą. Pustelnik, nowoczesny, myślę sobie, to jest współczesny facet. I to też dużo mówi to zobrazowanie, tak? Na temat związków, na temat relacji, na temat tego, jak żyją współcześni młodzi mężczyźni. Bardzo dużo mogłabym <laughs> mówić o tej talii, więc nie chcę tego znowu robić. Zachęcam Was do obejrzenia mojej recenzji tej talii. Ja oczywiście mam dwa egzemplarze. Ten jest kolekcjonerski, jak wiecie, widzicie, karty są poukładane. Karta świata, tak. To jest nasz głupiec, który, który już nie ma maski na twarzy. Absolutnie przepiękna talia, karta trójki kielichów, absolutnie piękna. Um, mogłabym się rozwijać absolutnie na ten temat. Ja czuję absolutną, głęboką więź i relację z tą, z tą talią. Jest to wspaniała praca, dlaczego zatem znalazła się na, no chcąc czy nie chcąc, na ostatnim miejscu za jakość. Papierek cieniusieńki. Stąd mimo tego, że, że ja kocham, kocham, kocham tę talię, nie byłabym sprawiedliwa, gdybym umieściła ją na którymś, na którymś rzeczywiście z, z, z wyższych miejsc, tak? W tym rankingu. Miejsce czwarte, moi drodzy. Zobaczmy, co jest w środku. Haha, The Wild Unknown. Um, tak. Musiała się w tym rankingu znaleźć talia, e, która jest zwierzęca. E, w większości jest zwierzęca. Więc nie mogło jej absolutnie tutaj, tutaj zabraknąć. Um, Coś mi się tutaj poodwracało. Ja się bardzo cieszę, że mam tę talię. Nie było mnie w tamtym czasie stać, żeby ją kupić. To były moje początki, jeżeli chodzi o, o kanał na YouTube, bo tak naprawdę um, taki skromny tarocista y, potrzebuje jednej, góra dwóch y, talii kart tarota i po prostu one są wymieniane w momencie, kiedy się zużyją na identyczne wydanie, tak? Jeżeli oczywiście takowe istnieje. Natomiast jak ruszył kanał, <laughs> absolutnie ja poczułam potrzebę tego, że muszę mieć tych talii dużo, bo, bo ja się muszę rozwijać. To jest pierwsza sprawa. Co talia, to nas rozwija.
Poszerza nasz horyzont. Rodzi się coraz większa liczba znaczeń, tak? Bo, bo, od, bo, bo dokonujemy przy każdej talii coraz to kolejnych odkryć. I absolutnie, absolutnie ja się cieszę, że, że tę talię dostałam w prezencie od osoby, która bardzo dużo mi pomogła i bardzo dużo mi uświadomiła. Tak, tutaj mamy kartę głupca, karta sprawiedliwości. Talia typu Pip Deck i to była pierwsza moja talia, nie, przepraszam, jak byłam bardzo, bardzo młoda, to pierwszą moją w ogóle talią były, ta, były karty typu Pip Deck. To była bardzo tania talia, którą kupiłam sobie w księgarni. As buław absolutnie do mnie przemawia. Um, natomiast jak wiecie, ja bardzo lubię zwierzęta na kartach. Tutaj mamy Son of Swords, czyli mamy tutaj um, rycerza mieczy. Absolutnie przepiękna i zasługująca na to, żeby być w tej topowej piątce talia. Również zrecenzowana u mnie na kanale. Również pokazywałam ją w warsztatach. W tym ostatnim siódmym filmie, który został nagrany, więc możecie sobie na to, na to zerknąć. Natomiast dlaczego te, te talie zwierzęce są, są takie przeze mnie upodobane i uwielbiane? No dlatego, że jestem zmuszona do tego, żeby poszerzyć swoją wiedzę o danych gatunkach, jakie mają, jaką mają charakterystykę, gdzie żyją, w jaki sposób żyją, w jaki sposób tworzą gniazdo, w jaki sposób zakładają rodzinę, jakie mają cechy takie charakterystyczne tylko i wyłącznie dla nich, więc, więc myślę, że, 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 <laughs> ponieważ ja jestem taką osobą, która się bardzo lubi uczyć, wbrew temu, co, co prezentowałam na poziomie może, może szkoły. Ja byłam umysłem absolutnie nieścisłym w tamtym czasie. Ja byłam bardziej językowa, język polski, historia, e, nauki humanistyczne, sztuka, plastyka, malowanie, obraz, e, rzeźba. E, Tego miałam okazję spróbować. Czapla, popatrzcie, karta umiarkowania, absolutnie piękna. Więc nie mogłam się pochwalić super wynikami, jeżeli chodzi o nauki ścisłe. Natomiast widzę swój rozwój, widzę, że mózg się rzeczywiście zmienia nasz i, i teraz wszystko, co logiczne, to jest dla mnie najlepsze i najprostsze. Więc, więc w sumie trochę mi się śmiać chce teraz z tego, że byłam taka, taka, taka słaba z matematyki. No ale chyba to nie dotyczy za bardzo kart, to co w tej chwili mówię. High Priestess, arcykapłanka. Absolutnie jest przepiękna ta, ta talia. Papier jest tutaj dosyć cienki, dlatego też umieściłam tę talię i ta talia taka dosyć chuda, jak widzicie, tak? Więc umieściłam ją tutaj na miejscu czwartym, ale to są takie względy, powiedzmy sobie, techniczne, bardziej związane z wykonaniem, że Że tak te, te mm, karty zostały przeze mnie tutaj umiejscowione, a nie to, że ja którąś tam wyróżniam, chociaż oczywiście pod kątem uży-, używalności i takiego, takiej częstotliwości używania, myślę sobie, że tutaj w tym rankingu też ten aspekt wzięłam pod uwagę i ma on niemałe, niemałe tutaj znaczenie. Spójrzmy na miejsce trzecie. Tarot of Mystical Moments. Um, to jest talia, której uwielbiam używać um, do rozkładów indywidualnych, ale również na kanale mieliście okazję ją, ją widzieć. Um, bazuje ona na symbolice Rider-Waite-Smith, ale jest unowocześniona, bardziej taka też ubajkowiona, bym powiedziała, bo tak jak widzieliście w karta siły, tutaj mamy postać dziewczęcą, ale, czy też kobiecą, ale ma uszy i ogon. Więc tutaj jest dużo elementów dodanych. Talia absolutnie fantastyczna i ciekawa. Jestem zakochana w tej talii, odkąd ją mam. Rycerz mieczy bardzo też jest wymowna. Ten dopisek na spódnicy, który on ma tutaj, że prawda warta jest każdej ceny, mówi absolutnie za siebie. Ósemka pucharów, upiększanie jak najbardziej. Praca taka wytwórcza, bardzo skrupulatna, bardzo czasochłonna też. Więc talia gada do mnie bardzo, bardzo dosłownie. Ja uwielbiam tę talię. Tak jak mówię, jest za, za tą jej wymowność, za to, że jest taka bardzo, bardzo dosłowna i dobitna. Do mnie ona w ten sposób, w ten sposób przemawia. Wykonanie super. Tutaj to, co mówiłam o chudości talii The Wild Unknown, możecie porównać. No ta jest zdecydowanie grubszą talią, więc, więc dlatego tak, tak te talie, tak te talie lubię. Tutaj mamy piątkę mieczy, więc w ten oto sposób ta talia się, ta talia się prezentuje. Piątka buław. Tak jak mówię, cztery puchary. Absolutnie uwielbiam. Bliźniacze płomienie dwójki pucharów. Jest jakaś magia w tej karcie. Więc ja bardzo, bardzo uwielbiam tę talię. Ją się bardzo łatwo czyta też i ona do mnie bardzo fajnie, bardzo fajnie mówi. Dlatego ja tę talię tak bardzo, bardzo lubię. No i cóż, moi drodzy, um, miejsce drugie. Otwórzmy, zobaczmy, co tu jest. Oczywiście Ciro Marchetti ponownie. Chyba najpopularniejsza talia świata, zaraz po R W S-ie. Tarot snów.
Ym, świetna talia. Zrobiła ona na mnie ogromne wrażenie, jak ją zobaczyłam, otwierając kanał. Bo ja miałam talię taką bardzo jedną starą, tak jak Wam mówiłam, była to talia typu Pipdeck i miałam Roberta Lichodziejewskiego, talia, która bazuje oczywiście na systemie Rider-Waite-Smith, również jest to polski autor, dlatego ja, ja początkowo z, to, z tamtą talią pracowałam, natomiast jak zobaczyłam, jak ja powróciłam do, do zajmowania się kartami Tarota i zobaczyłam, jak się rynek ezoteryczny zmienił i otworzył i, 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 i jaką po prostu drogę przeszedł, jak został zrewolucjonizowany, wprost bym powiedziała, to po prostu odjęło mi mowę. I jak zobaczyłam Tarota Snów, um, musiałam chwilę odczekać, żeby, żeby zgromadzić sobie, jakby przygotować sobie budżet na zakup tych ta-, tej talii, pierwszej talii, bo ja zgłupiałam, jak to wszystko zobaczyłam, tak? Tutaj mamy dodatkowo te pałace, to też Wam mówiłam przy okazji recenzji tej talii, więc zachęcam Was do tego. Natomiast to jest też talia, która gada bardzo, bardzo dosłownie do mnie. Używam jej do rozkładów indywidualnych, do pracy z klientem indywidualnym. Bardzo jest wymowna, absolutnie przepiękny Król Mieczy. Bardzo mi się on podoba. I cóż ja mogę powiedzieć, wykonanie super. Mam też oczywiście tą polską wersję, ale wybrałam dzisiaj do pokazania Wam tę, bo, bo ona jest ładniejsza po prostu. Bardziej są dopracowane te twarze. Mówiłam o tym przy okazji przy karcie kochanków, więc to już na pewno wiecie. Super jakość, nie wiem dlaczego Ciro potraktował, czy potraktowana została, nie wiem z jakich względów, po macoszemu bardzo talia Boski Tarot, bo ona absolutnie jest na równi dla mnie z tą, ale pod kątem tego, tej słabej jakości po prostu papieru została ona um, umieszczona przeze mnie na, na miejscu dzisiaj piątym, tak? I moi drodzy, fanfary, tam taram taram. Cóż mamy na miejscu pierwszym? Nie będzie zdziwienia, Light Seer's Tarot. Chris Anne, oczywiście nie mogło być inaczej. To jest to, jest to co, co moje serce wybiera. Po prostu to jest talia wybrana sercem, ale też i wzrokiem, i zmysłami, i zapachem, i dotykiem. To jest taki, to jest taka sa-, sa-, satynowy mat. Kolory absolutnie, to jest best of the best, jeżeli chodzi o wszystkie talie, talie kart Tarota. Nawet te lakierowane nie mają takiego nasycenia, tak? Czyli talie wydawane przez Lo Scarabeo Tarot. Papier świetny, ym, Nie jest czysto biały, on jest taki szary i ma takie to wykończenie. Talia bardzo porządna, bardzo gruba, ale przy, przy okazji lekka. Fantastycznie się ją tasuje, uwielbiam tę talię, uwielbiam z nią pracować. Wiecie, że kupiłam sobie, niestety za-, zlikwidowali nam Shopee, więc nie mogę kupować już, y, małych takich replik, rzekłabym, jeżeli chodzi o karty Tarota, ale, y, udało mi się od września, od, od momentu jak pl-, platforma u nas ruszyła i pojawiła się na polskim rynku, udało mi się kupić dwie fajne talie tam. To był właśnie Light Seers w mini wersji w puszce, bo w Polsce tego nie widziałam. Em, I co jeszcze chciałam powiedzieć na temat tej talii? E, aha, i Golden Art Nouveau też sobie kupiłam w puszce. Natomiast kolory absolutnie przepiękne, przepiękne postaci. E, również uwielbiam w tej talii kartę Króla Mieczy. E, bardzo mi rozwin-, rozwinęła też ta talia, myślę sobie. Em, paś, em, paś pucharów tutaj, Even Pigs Can Fly, tak? Even Pigs Can Fly, czyli, e, powiedzonko, które, mm, możemy słyszeć pewnie, em, w filmach amerykańskich, w komediach, a w filmach jakichś tam obyczajowych, lekkich, o, poruszających jakąś tam lekką tematykę. E, rycerz, rycerz buław, e, absolutnie ta talia bardzo, bardzo rozwija, bardzo polecam tę talię, e, wszystkim. Ja jej używam, mm, tej małej wersji właśnie do kładzenia sobie rozkładu na cały miesiąc i robię to właśnie zawsze dla siebie, na tej, na tej właśnie, e, talii. Em, nawet takie detale jak te kropki tutaj w tych kolorach, które ja lubię, żółty po-, połączony z fioletem, tutaj mamy turkus z różem. No absolutnie, e, świetna, fantastyczna talia, bardzo kolorowa, e, ale też bardzo poważna i bardzo też, e, i bardzo też wymowna. Widać tą konsekwencję, jak noc to noc i tutaj mamy zielono-szmaragdowo-turkusowe takie, e, takie odcienie. Em, zatem bardzo mi się ta talia, y, podoba i to jest mój, i to jest moje number one. Moi drodzy, tyle ode mnie na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia się z Wami u mnie na kanale. Po-, pozdrawiam, pa pa!